Cześć! Fajnie, że jesteś. Jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek, na pewno zastanawialiście się, dokąd wyjechałem. A więc dziś rozwiązanie tej zagadki. Jesteśmy w Kotlinie Kłodzkiej. Zaczynam powoli eksplorować okolice. I dziś jest pierwszy dzień, gdy postanowiłem wyruszyć w plener z aparatem. Przejeżdżałem wczoraj tutaj i zobaczyłem taką ciekawą dolinę, więc postanowiłem dzisiaj tutaj wyruszyć. Na fotołowy. Za chwilę jest złota godzina, słońce już się obniża, więc zaraz będziemy mieli ładne światełko i postaram się coś tutaj pstryknąć. Oczywiście Wam pokażę. Co my tu mamy? Pole rzepaku, pola zielone, droga z drzewami, też całkiem fotogeniczna. I tutaj widok na dolinkę. Okej, zaczynamy dziś. Na razie słońce jeszcze jest wysoko, ale już próba kadrowania. Próbuję znaleźć jakąś kompozycję. I tak to się ustawiłem w takim polu z widokiem na dolinkę. Uff, zmiana planów. Musiałem uciekać z mojej miejscówki, bo miejscowy rolnik zaczął pryskać sąsiednie pole. No a mi nie uśmiecha się wdychać opary te toksyczne środki jakieś owadobójcze. Jadę na drugą stronę. Może stamtąd będzie też fajny kadr. Spróbujmy znaleźć jakąś nową miejscówkę.
Jestem na nowej miejscówce, po drugiej stronie doliny. Wtedy byłem gdzieś tam, przy tym polu rzepaku. Teraz jestem po drugiej stronie. Widok też na kościółek, tylko od innej strony, bardziej ze słońcem. Taki jest mniej więcej mój kadr. Próbuję złapać te pole, pole rzepaku i kościółek w środku. Jest fajne światło. Wieża jest oświetlona, reszta już jest w cieniu. Słońce coraz niżej. Myślę, że będzie na pierwszy dzień w nowej okolicy będzie całkiem fajnie. Myślę, że mam już moją kompozycję na te zdjęcie. Coś takiego. Aparat na statywie. Założyłem filtr gradient, żeby przyciemnić trochę niebo, bo jest dosyć spora różnica. Czyli mamy tło, góry, kościółek i rzepak jako pierwszy plan. Ostrze na kościółek. I S O jest jak najniższe, czyli pięćdziesiąt, przysłona F osiem i czas jedna piętnasta, tak żeby mi się nic nie prześwietlało. O. I to jest to. Fajne miejsce. Spróbuję jeszcze zrobić panoramę, czyli obróciłem aparat do pionu i będę robił kilka naświetlań, co kilka stopni obracając aparat. Spróbujmy. Musi być spora zakładka, żeby potem Lightroom to ładnie złożył. Używam samowyzwalacza z opóźnieniem dwie sekundy. Dzięki temu nie ma drgań.
O, chyba już, a może jeszcze. No i dobra, mamy panoramkę. Graty pozbierane. Idę do auta. Jak widzicie, dzisiaj była wersja... O, może teraz będzie lepiej słychać. Dzisiaj była wersja dla leniwych. Miejscówka dwadzieścia metrów od auta.